Witam serdecznie, Malwina Juszczak-Duda dla Społecznej TV. Dzisiaj jesteśmy w infrastrukturze dworca, która budzi ostatnio bardzo dużo pytań. Na szczęście mamy zdolność dzisiaj rozmawiać z panem Mirosławem Siemieńcem, to jest rzecznik prasowy kolei PKP PLK i będziemy mogli uzyskać pewne odpowiedzi na nasze nurtujące nas pytania naszej społeczności legnickiej. Zapraszam serdecznie. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Witam serdecznie, tak. Tak jak wspominałam, jesteśmy właśnie w infrastrukturze dworca. Chcielibyśmy dowiedzieć się czegoś więcej na temat tego, co to jest za miejsce, jakie są kolejność pewnych zadań rewitalizacyjnych i budowy infrastruktury dla osób niepełnosprawnych. Kiedy możemy spodziewać się, że na przykład będzie coś więcej już zrobione? No i jak najbardziej też to, co mogło stać na przeszkodzie tego, że no są pewnego rodzaju niedogodności, opóźnienia w czasie. Oddaję panu głos.
Bardzo dziękuję za możliwość rozmowy. Warto zwrócić uwagę, żeby umieścić pewnej topografii Dolnego Śląska samą stację Legnicę, to znajdujemy się na linii kolejowej Węgliniec, albo jeszcze inaczej od granicy Zgorzelec, Węgliniec, Legnica, Wrocław i dalej na wschód. Jest to bardzo ważna linia kolejowa. Kolejarze mówią, że jest to magistrala kolejowa, która łączy kraje, łączy regiony, łączy też województwa. Stacja Legnica jest bardzo istotnym punktem, dlatego że krzyżuje się tu kilka linii kolejowych. Mogą pasażerowie dojeżdżać zarówno z miast wojewódzkich, jak i z regionu. Natomiast o ile wszystkie stacje i przystanki na linii kolejowej od Wrocławia do Zgorzelca są dostosowane do potrzeb osób ograniczonej możliwości poruszania się, to w ramach modernizacji linii stacje niejako wyłączono z tego zakresu, wykonano tylko prace torowe. Mamy bardzo dobry dojazd, natomiast nie mamy tej oczekiwanej obsługi na samej stacji Legnica. I aby to uzupełnić, aby ten zakres prac wykonać, w 2018 roku podpisano umowę na prace, które przede wszystkim miały dostosować stację Legnica do potrzeb osób o ograniczonych możliwościach poruszania się. To konkretnie mają być windy, które zapewnią każdej osobie bez względu na to, czy jest starsza, czy młodsza, czy ma jakieś ograniczenia ruchowe, czy też nie, dojście od przejścia podziemnego na perony i później już dogodny dostęp do pociągów. Również mają być podwyższone dwa zasadnicze perony, czyli peron numer 3 i numer 4. I dodatkowo ma być przebudowana wiata peronowa i tu możemy powiedzieć, że sama wiata peronowa jest bardzo istotnym obiektem, dlatego że jest to obiekt o długości ponad 150 metrów, o wysokości około 20 metrów i szerokości około 60 metrów. Jest to obiekt, którego cała powierzchnia sięga około 9000 metrów kwadratowych. Podobne obiekty, takie duże hale stacyjne mamy we Wrocławiu i w Bytomiu. I Legnica należy właśnie do tych wyjątkowych stacji, których infrastruktura pasażerska, których perony są nakryte takim jednym jednolitym dachem.
Mhm.
Wykonawca, który podjął się tych prac, deklarował w pierwszym momencie, że wszystkie prace zostaną zakończone do 2020 roku. Jak widzimy, w miejscu, w którym Państwo się znajdujecie, część prac została rozpoczęta, pewien zakres został zakończony, natomiast przed wykonawcą jeszcze sporo prac. To, co jest istotne, na pewno modernizacja takich obiektów jak stacja w Legnicy jest wielobranżowa. To nie jest praca, która sprowadza się tylko do tych obszarów, które widać, czyli tu mówimy o tych konstrukcjach stalowych, o poszyciu drewnianym, o elementach szklanych, ale dużo infrastruktury, dużo tych elementów budowli jest niejako zanurzonych, zakopanych w ziemi. Też historia powoduje, że nie wszystka dokumentacja pozostała, część tej dokumentacji, której nie ma, należy uzupełniać i tutaj wykonawca musiał przeprowadzić istotne prace związane z instalacją kablową, z instalacją wodociągową.
Mhm.
Okazało się, że niektóre podstawy tych ścian, na których opiera się wiata, należało wzmocnić. I prócz tego, ze względu na historyczność obiektu, jest stała współpraca z konserwatorem zabytków. Począwszy od tego, jakie materiały mają być stosowane, a skończywszy na doborze odpowiednich kolorów farb, tak żeby przywrócić ten wygląd jak najbardziej zbliżony do oryginału. To, co zobaczą legniczanie i podróżni po zakończeniu robót, podróżując przez Legnicę, to między innymi to, że w samym dachu, czy w tej połaci dachowej zostanie dodatkowo zabudowany świetlik, który po wojnie został zlikwidowany, natomiast oryginalnie w tym poszyciu dachowym ten świetlik, czyli takie miejsce, przez którego dodatkowe światło mogło wpadać w obszar peronów, będzie uzupełniony.
Czyli taki jakby odkryty dach.
Obecnie wykonane zostały już prace. Proszę?
Taki jakby na wpół odkryty dach, tak? Żeby jednak wpadało to światło jeszcze z...
Świetlik, czyli tak, czyli przestrzeń w dachu, która będzie oszklona, nie będzie przykryta, powiedzmy, materią drewnianą, czyli będzie to dodatkowe oświetlenie, które pierwotnie w takim obiekcie się znajdowało. Tu jeżeli nawiązujemy też do tych historycznych elementów, to także dobór farb był robiony bardzo dokładnie, tak aby ta kolorystyka czy zieleni, czy szarości, czy pewnych odcieni beżu była odpowiednia, zgodna z tym, co było pierwotnie. To, co już wykonano, to widzimy tu w miejscu, gdzie Państwo się znajdujecie. Widać, że te konstrukcje początkowo zostały rozebrane, duża ilość materiału starego została wywieziona, został zastosowany nowy materiał, ale jeszcze wcześniej te konstrukcje zostały oczyszczone, odpowiednio zagruntowane, pomalowane i dopiero wówczas zostało wykonane zadaszenie.
Mhm.
Natomiast tu przed wykonawcą jeszcze spore zadanie, bo to, co zostało zrobione, to widzimy, że została niejako odkryta połówka tej hali. Wykonawca część tej konstrukcji już oczyścił, część zabezpieczył odpowiednio i pomalował. Natomiast są też takie elementy tej konstrukcji stalowej, które ze względu na swój stan i degradację musiały być usunięte. W odpowiednim momencie, kiedy zabezpieczenie tego terenu, pod którym czy nad którym toczą się prace, będzie szersze, wykonawca będzie uzupełniał nowymi elementami istniejącą konstrukcję, ale jeszcze wcześniej będzie musiał odpowiednio tę historyczną konstrukcję, która ma już ponad 100 lat, spiąć, tak żeby ona gwarantowała bezpieczeństwo i później będą prace związane z tą konstrukcją stalową.
Czy można w tym momencie zauważyć, że przy rewitalizacji, przy wszelkich pracach związanych właśnie z zabytkowymi miejscami, takimi jak dworzec, pewne rzeczy wychodzą w trakcie, których ktoś wcześniej na przykład mógł też nie przewidzieć, mógł założyć, że będzie trochę lżej, a w międzyczasie wychodzi trochę inaczej?
To jest słuszna uwaga, szczególnie przy tych obiektach, które możemy uznać za obiekty historyczne, kilkudziesięcio albo tutaj, tak jak w tym wypadku, stuletnie. Dopiero w trakcie wejścia w głąb tych obiektów, użyję takiej przenośni, można zobaczyć, co jest w środku. Nie wszystkie te elementy rzeczywiście zachowują się tak, jakby z zewnątrz się wydawało, że one mają dobrą strukturę. Część z tych elementów trzeba wymienić. Również w momencie, kiedy zostały odkryte podstawy tej hali, okazało się, że w niektórych miejscach konieczne jest wzmocnienie. To są prace dodatkowe, które są uzgadniane na bazie kontaktu wykonawcy z zamawiającym. Jeżeli zakres tych prac jest uzasadniony, jest potwierdzony przez ekspertów, wówczas zamawiający daje zgodę na takie prace i one są wykonane. Tutaj na terenie Dolnego Śląska, kiedy modernizujemy linię kolejową, między innymi od Świdnicy do Jedliny Zdroju, tam też mamy podobną sytuację, gdzie obiekty ponad stuletnie, które mają już długi czas eksploatacji, dopiero w momencie, kiedy zostały odkryte, kiedy zostały wyciągnięte w niektórych miejscach z ziemi, można było zastanowić się, w jaki sposób je właściwie zabezpieczyć.
No więc właśnie, i to też stanowi pewnego rodzaju opóźnienia później, które powiedzmy taki zwykły, normalny człowiek niezupełnie jest w stanie zrozumieć od razu, patrząc na to z zewnątrz i gdzieś tam wyciąga pewne wnioski, że albo się komuś nie chce, albo po prostu, że to no, różne są inne tego powody, a niekoniecznie tak normalne, bo to są, ja to rozumiem, że to są zupełnie naturalne Konsekwencje tego, że materiał cały czas pracuje. On nie ma czegoś takiego, żeby materiał się nie zużywał tylko dlatego, że stoi w miejscu. On cały czas pracuje razem z ziemią, razem z każdym ruchem, prawda?
Oczywiście są różnego rodzaju obiekty, są obiekty budowlane, obiekty inżynieryjne, obiekty, które są umieszczone nad rzekami, obiekty kamienne, stalowe. Tu akurat w Legnicy mamy obiekt do konstrukcji stalowej, który ma poszycie i szklane, i poszycie drewniane. Jest na pewnej podmurówce, czy też te elementy dodatkowo murarki są brane pod uwagę, ale też trzeba zwrócić uwagę, że wykonawca, który wpisuje się w taką pracę i podpisuje umowę, deklaruje po pierwsze, że ma odpowiednią wiedzę, że ma jakby wolę do tego, żeby zrobić to w jak najlepszy sposób zgodnie ze sztuką budowlaną i zdaje sobie sprawę, że taki obiekt jak hala ponad stuletnia w Legnicy może kryć pewne niespodzianki. I zawsze jest pewien obszar porozumienia pomiędzy wykonawcą i zamawiającym, który w zależności od tego, jak sytuacja się zmienia, może być rozważany, jeżeli są potrzebne dodatkowe prace, ale to oczywiście o tym decydują eksperci. Bardzo ważne jest zaangażowanie wykonawcy, czyli wykorzystywanie odpowiedniego potencjału zarówno ludzi, jak i sprzętu. Na pewno tu ci, którzy korzystają ze stacji w Legnicy, widzą, że były takie momenty, kiedy na stacji wprost się kurzyło, tak? To było w jakiś sposób zabezpieczone, ale widać było, jak wykonawca czy tam pracownicy wykonawcy przy wykorzystaniu odpowiedniego sprzętu ściągają tą starą farbę, później było to odpowiednio zabezpieczane, gruntowane i później była nakładana już ta nowa powłoka na dobrze przygotowaną konstrukcję. Natomiast są też niestety momenty, na których zamawiającemu bardzo by zależało, żeby wykonawca cały czas był na budowie, żeby tę pracę prowadził. No niemniej jednak w tym wypadku musimy powiedzieć, że zaangażowanie wykonawcy jest mniejsze niż oczekiwaliśmy, zwłaszcza że w tym wypadku ten projekt jest dla nas bardzo ważny, bo on ma ten charakter społeczny, zapewnienie dostępności wszystkim podróżnym do pociągów.
Tak, a tu zwłaszcza osobom niepełnosprawnym, które faktycznie chcieliby podróżować z poczuciem takiej godności, że mają dostęp do tego dworca, tak? Do tej alternatywy wobec środków komunikacji, które są teraz bardzo drogie, bo na przykład przez to, że podrożała benzyna, no też nie każdego będzie na to stać, a jednak pociągi są fajną alternatywą dla nich finansową, dla tych osób i one na pewno, te osoby czekają na to, żeby te prace przyspieszyły <laughs> po prostu. Ale tutaj już wiem, że to...
Mogę zapewnić, Że ze strony wykonawcy, ze strony zamawiającego robimy wszystko, co można, co kontraktowo jest uwzględnione, czyli tak często jak to tylko potrzeba spotkania na placu budowy, motywowanie wykonawcy. Zdajemy sobie sprawę, że mogą być sytuacje, że główny wykonawca nie jest w stanie w jakiś sposób finansować podwykonawców, to jeżeli są takie potrzeby i odpowiednio udokumentowane, wykonane już prace zgodnie z wcześniejszymi specyfikacjami, to możemy bezpośrednio też płacić i płacimy też podwykonawcom, którzy to udokumentują. No niemniej jednak zaangażowanie głównego wykonawcy jest konieczne. W tym momencie takim, kiedy jeszcze nie doczekaliśmy się tego właściwego, komfortowego dostępu czy tam komunikacji pomiędzy peronem a przejściem podziemnym, zapewnione jest też wsparcie, odpowiednio informacje o tym są umieszczone na stacji, ale chcielibyśmy, żeby ten dostęp do pociągów dla wszystkich podróżnych, szczególnie dla osób ograniczonej możliwości poruszania się, był taki, jaki gwarantują windy.
Jakiś czas oczekiwania mniej więcej? Rok, dwa? 2,5?
Obecnie wykonawca deklaruje, że przynajmniej takie są ustalenia i tak podpisana jest umowa, do końca roku powinniśmy móc skorzystać z tego obiektu i fachowcy mówią, że przy odpowiednim zaangażowaniu, odpowiedzialności i sukcesywnych pracach jest to możliwe. Natomiast zaangażowanie jest niezbędne. Najpierw zakończenie prac na peronie numer 2, wówczas rozszerzenie prac przy tej konstrukcji, która częściowo już została zdjęta, przygotowanie nowej konstrukcji i równocześnie prace przy szybach windowych. Tutaj widać już pewien zakres szybów windowych, który jest wykonany, ale brakuje jeszcze szybu na peronie czwartym i no, oczywiście zakończenia tych obiektów i umieszczenia urządzeń.
Mhm, tak. Dobrze, no na tą chwilę mamy dość dużo wyczerpującej informacji. Będziemy czekać. Rozumiem, że możemy być z Państwem w kontakcie i w razie jakichś dodatkowych pytań, czy po prostu chęci skomunikowania odnośnie tego, co obserwujemy, możemy się do Państwa zwrócić z jakimiś pytaniami.
Proszę bardzo, jeśli będzie potrzeba, jeżeli będą jakieś zmiany w komunikacji zapowiadane dotyczące tutaj ruchu na samej stacji, czy jakieś zasadnicze prace, jak najbardziej w momencie, gdybyśmy robili też wizytę techniczną, żeby przedstawić, co zostało zrobione, co przed nami, to też również serdecznie zapraszamy. Dziękujemy za możliwość przekazania informacji na temat tych prac.
My również dziękujemy za połączenie, za taką możliwość. Lepiej online niż na przykład w ogóle, więc jesteśmy bardzo wdzięczni i jesteśmy z Państwem w kontakcie w takim układzie. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.